Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage i konfiguracja, której dawno tutaj nie było. Wersja G T Line w hybrydzie. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, hybryda, czyli jeden sześć turbo benzyna sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści koni. Moment obrotowy tego układu napędowego dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów. Wersja wyposażenia G T Line z pakietem DriveWise Plus w kolorze Dark Penta Metal. No i chyba zgodzicie się, że ładnie to wygląda z tymi czarnymi wstawkami, z tym piano blackiem, z ciemnymi szybami. Ta felga też do tego koloru pasuje, myślę, idealnie. Felga osiemnaście cali. Cena hybrydy na rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci z napędem na przód od sto sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych. Mówimy tutaj o wersji wyposażenia L. Cena prezentowanego egzemplarza wersja G T Line z pakietem DriveWise Plus sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta złotych brutto. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to samochód tak naprawdę już no, praktycznie pełna konfiguracja, czyli mamy tutaj inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D. Tak wygląda grill, czujniki przód-tył, kamera trzysta sześćdziesiąt, system hamowania autonomicznego z wykrywaniem pieszych rowerzystów. Ten radar służy również do aktywnego tempomatu. Tam w oparciu o kamerę mamy dwupoziomowego asystenta pasa ruchu. Felgi osiemnaście cali. Mamy również system wjazdu-wyjazdu z miejsca parkingowego, czyli możemy sobie tym samochodem posterować tak, żeby pojechał albo do przodu, albo do tyłu. Fajnie, co? Mamy również elektryczną, inteligentną elektryczną klapę bagażnika, czyli można ustawić, żeby ta klapa się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do zamkniętego samochodu. Można ustawić wysokość, szybkość otwierania tej klapy. Tak to wygląda. Cena prezentowanego egzemplarza, cena cennikowa sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta.
To są światła do jazdy dziennej, światła pozycyjne, to są adaptacyjne reflektory full L E D. Tak wygląda grill w wersji G T Line. Kamera przednia i piękne logo G T Line. Ładna konfiguracja. Można by rzec, że prawdziwy kocur. Podświetlane klamki. Zamsz, skóra, pełna elektryka, składanie lusterek, wielofunkcyjna kierownica, kierownica podgrzewana, ścięta u dołu w kształcie litery D, logo G T Line, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, komputer, odbieranie, odrzucanie połączeń, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, dwufunkcyjny panel, tu z przodu jest indukcyjna ładowarka, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, selektor zmiany biegów Shift by Wire, ambientowe oświetlenie, asystent zjazdu z górki, tryby jazdy, włączenie kamery, włączenie czujników. Tam jest też ambient. Podłokietnik, dwa uchwyty na kubek, to sprytne rozwiązanie. I bazowa tapicerka dla wersji G T Line, czyli zamsz w środku, po bokach skóra. Też ładna ta tapicerka, logo G T Line na oparciu. No i taki wzorek, ładnie to wygląda. Fotel elektryczny, regulacja w płaszczyznach przód fotela, cały fotel, kąt nachylenia i podparcie odcinka lędźwiowego. Duży zakres. Jak na G T Line przystało, sufit czarny. Do tyłu zaglądać nie będziemy, tam mamy opony. Wróciła zima, więc chyba no, większość samochodów wyjeżdża na oponach letnich. Jednak zajrzeliśmy. <clears throat> Nie, większość samochodów, przepraszam, wyjeżdża na oponach zimowych. Późna godzina. Tutaj mamy takie ładne chromowane nakładki na progi. Fotel pasażera również podgrzewany, również sterowany elektrycznie. Ładnie. Deska miękka, przeszycie, ambientowe oświetlenie, schowek. Tutaj nawiązanie do tych wstawek na drzwiach. Ta klamka też ciekawie wygląda. Cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła, ambientowe oświetlenie, lusterko fotochromatyczne. Możemy jeszcze usiąść za kierownicę. Często pytacie, czy nowa Kia Sportage ma wycieraczkę. Ano ma. Tu jest schowana. Nieźle, co?
Cyfrowe zegary, grafikę zegarów można oczywiście ustawić. Tutaj mamy obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Tutaj mamy kamerę cofania, dynamiczne linie. Można również, tutaj mamy rzut z góry. Tutaj mamy też taki rzut, że możemy o tu sobie obracać tym samochodem. Tryby jazdy, czyli Eco i Sport. Zmienia się również grafika zegarów. Auto hold, asystent zjazdu z górki, włączenie kamery i włączenie, wyłączenie czujników. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel pasażera. Indukcyjna ładowarka, U S B pod CarPlaya, pod Android Auto, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, lusterko fotochromatyczne. Tutaj mamy system e-call, czyli system wezwania pomocy w razie wypadku. Tryb transportu można wyłączyć. Chyba już się wyłączył. Trochę komputera pokładowego. Poziom naładowania akumulatora, przepływ energii. Tutaj możemy aktywować Kia Connect. Co ważne przy hybrydzie, tutaj jest battery reset, czyli jeżeli by się okazało, że w samochodzie zbraknie prądu, bo samochód nie ma akumulatora dwanaście woltów, ma wydzieloną wirtualną baterię z dużego akumulatora, akumulatora trakcyjnego. No i żeby tę baterię chronić, żeby tą baterię chronić, yy, może być tak, że system odetnie po prostu napięcie. No i trzeba będzie ten przycisk wcisnąć, zanim samochód odpali. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Was zapraszam po więcej. Panu Markowi dziękuję za zaufanie i życzę tylko i wyłącznie przyjemności z jazdy. Dziękuję i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.